Za sprawą czcigodnego Pana, Pani, którzy tu przyjeżdżacie, radosna wiadomość. Pan Sławomir z Proski znalazł kapłana, który odprawi msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Krystynę. Powinien być też wczoraj w modlitwie tej, którą zanosimy pamiętać z Proską. Popatrz, jak się ciekawie dzieje. Człowiek, który ma przyjechać, dołączyć do nas do Gietrzwałdu, do pielgrzymki. W czasie pielgrzymki pisze wiele wiadomości. Wśród nich jest dojście do wniosku, że jestem Panem. Przeżywa tsunami w swoim życiu. Tam mogę w es em esach sprawdzać, czy e-mailach od marca dwa tysiące dwudziestego piątego wraz ze swoją żoną, czyli zorientowanie się ku pozycji sedewakantystycznej, stanowisku sedewakantystycznemu. W Gietrzwałdzie go nie ma, do nas do nie dołącza, a mnie w ostatniej wiadomości pisze na Pan. Już nie jestem dla niego księdzem. Obraz tutaj od nich jest u pana Woźnickiego, relikwie są u pana Woźnickiego. Przyjedzie do mnie, jak gdzieś znajdziemy, jak znajdzie jakiego biskupa w świecie, który sprawi, że udzieli mi święceń subkondicjony, wtedy ja będę księdzem, on tu przyjedzie. No po co tak długo czekać? Znalazł miejsce u księdza Sławomira Sproskiego, ksiądz yy, Siąkały. Ksiądz Siąkały będzie odprawiać msze święte gregoriańskie za żonę Krystynę pana Sproskiego. Bogu niech będą dzięki. Ale ja podtrzymuję, uważaj na ludzi Zachodu. Uważaj na ludzi Zachodu i ludzi Polaków, którzy na Zachód jeżdżą. Liberalizm jest de pecado. Liberalizm jest grzechem. Nie wierzę, że człowiek, który odpowiedzialnie w wieku, którym jest przy zdrowych zmysłach, wyznaje stosunek sedewakantystyczny i tak się zachowuje wobec mnie, jak się zachowuje, z czystym sercem, daje intencje gregoriańskie, cały miesiąc będzie utrzymywał księdza, który deklaruje, że ja jestem księdzem. No czy powiedział już Państwu, że nie jestem? No a przecież trudno by było przypuścić, że ksiądz Sławomir Siąkała uprawia pewnego rodzaju politykę. Jak to zwabić myszkę do, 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 do norki, czy do, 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 do jakiegoś, że, że tak powiem, się dogadali z jednym drugim, jakie jaką politykę stosować, jakby mówił ksiądz Cytek, żeby, że tak powiem, ksiądz Michał był księdzem. Uważajcie na ludzi Zachodu. Dary po nich zostają. Tu obraz jest, relikwie są, to wszystko panu Sławomirowi zawdzięczam. Ale co z tego, bracie, że chodzisz na mszę świętą w rycie rzymskim, jak rozum się nie oczyszcza, sumienie się nie oczyszcza, poplątane.
Poplątane. No bo jeszcze raz, nie możemy przypuścić, nie wolno mi tak przypuścić, że ksiądz Sławomir uprawia pewną politykę. Pan Sławomir o tym wie. Ksiądz Michał Woźnicki, ksiądz Sławomir uznaje w księdzu Michale kapłana, ale nie przeszkadza mu to, temu kapłanowi dać na msze gregoriańskie za swoją, swoją żonę Krystynę, no bo gdzie pojedzie? Na zachodzie jest, tak? Zobacz, rok się zmienił, rzeczy się nie zmieniają. Zamęt trwa i będzie coraz większy. Jak ty się ostoisz, chłopie? Jak ty się ostoisz, biedna duszo? Jaki ratunek mam? No tu Kościół ma dzisiaj to święto. Zakończenie oktawy, obrzezanie. Obrzezanyś jest? I co odpowiesz? I co odpowiesz? Że nie, a to nieprawda jest. A to nieprawda jest. Ochrzczonyś jest? A to jest twoje obrzezanie. I moje też.